Pomalowane, takie różne kolory, mogę się bawić, próbować. Piękne branie, tylko naprężyło nad drzewem, nie? Takie okonicho. Piękne. Oj, coś lepszego siadło. <laughs> Cześć, witam Was, moi drodzy. Końcówka października, zmiana wody. Dzisiaj na Wiśle będę próbował tutaj wydłubać jakieś dla Was okonie. Wędka na ultralighta jedna. O, jedna na ciężej. No i właśnie na takie wędki dzisiaj będę łowił. Bardziej może skupię się na tym ultralighcie. Już te rybki na pewno będą delikatnie brały. Pokażę Wam, na co zacznę wędkowanie dzisiaj. O, na taką tutaj proszę jaskółeczkę. Główka 3 gramy, haczyk taki dość duży, czwóreczka. Jakieś małe się nie wieszały. Woda mętna. No, powiedzmy, nie jest zła. Jakaś przejrzystość jest na około metra, pół metra. Da się chyba na takiej wodzie coś złowić. Nie ma jakiegoś problemu. Nie ma uciągu, delikatnie idzie. Skupię się na tych zatopionych drzewach. Tu będę szukał właśnie swoich szans z okoniami, jakimiś sandaczami, jak będą oczywiście, ale bardziej skupię się na okoniach. No i zobaczymy, jak to dziś wyjdzie. Pogoda przepiękna, jesienna, ciepło, 17 stopni, jak na końcówkę października to naprawdę super. Zobaczcie sami. Bardzo ładnie, jeszcze wszystkie liście nie spadły. Może listopad będzie też fajny. Zobaczymy, jak to w tym roku wyjdzie. Wziąłem z sobą sporo tych przynęt, zobaczcie sami. Jaskółeczki pójdą pierwsze w ruch. Główeczki tutaj pomalowane, takie różne kolory, mogę się bawić, próbować. Tutaj pod mikro ultralighta, no na to raczej nie. Raczej jakieś większe stanty, jaskółeczki. Mam tutaj wszystko z sobą, zobaczcie, tego trochę jest, tych gumek różnych, przeróżnych. Sobie już to przygotuję, powyciągam. Potem nie kopać. No i na takie przynęty mam nadzieję, że dziś skuszę jakieś ryby. O, mamy. Zobaczcie, jakiego okonia wydubałem. No, pierwszego udało się. To jest jakiś wielki. No, okonik jest. Dobra, to go wypuścimy.
Może jeszcze jakieś się uda stąd wydłubać. O, było znowu branko. Mam jakieś zaczepy są też. Tu gdzieś siedzą pod tym drzewkiem. Trzeba tu podłubać trochę. Na główkę. Jest. Mam okonia. Nieduży, ale jest. Taki. Wrzucałem do środka. Nie było w ogóle brań. Widzę, że tu jednak jakieś trzymią się już te ryby w zaczepach pod jakimiś drzewami. Środka nie miałem nawet pobicia. Pod samym brzegiem jednak. I to jeszcze trzeba się nieźle nakombinować. Ale coś tutaj. O, jest następny. Zobaczcie teraz. O, jaki ładny. <laughs> Masakra. Jakby tu je wypuszczać, żeby mi nie spłoszyły statka. Taki. Tu go wrzucę. Tu sobie gdzieś siedzą. No to już trzeci. Nie ma tragedii. Już coś złowiłem. Myślałem, że będzie ciężko. Dawno już tutaj nie łowiłem na tej wodzie. Nawet nie wiem, co się dzieje, ale jakieś widać okonie są. O, drugi odprowadził. Widziałem go. Stoją tu okonie. Zobaczcie, takiego mam teraz na główeczkę. Piękny. Wypuszczam z boku, żeby mi nie odprowadziły. Ale bardzo delikatnie biorą, bardzo delikatnie. Najważniejsze, że je namierzyłem. Nie są takie małe. Do zabawy super. O, znowu. Tak delikatnie. Widzieliście te brania? Zobaczcie, następny. Zobaczcie, jaki okoń. Ja. <laughs> Pięknie. <laughs> Następny. Ładny.
No to moi drodzy, udało się namierzyć okonie tutaj spod drzewa, ale takie brania delikatne na jaskółeczkę, na fioletową. Takie pyknięcie, a te okonie naprawdę małe nie są. Więc biorę się za wędkowanie, bo dziś jestem trochę późno nad tą wodą. A czas ucieka. Sandacz. <laughs> Zobaczcie, nawet sandacza tutaj dorwałem. Taki. Ładnie, ładnie rozkręcam się powoli. O, czekaj. Ładnie klupnął. Coś tu w tej dziurze siedzą. Brania delikatne. Nie spodziewałbym się nawet, że tutaj będą stały. Ciepło dzisiaj chyba z 14 stopni teraz będzie. Przyklejona ryba do dna siedzi. Tak jak ostatnio. Nic stoni. A brania bardzo delikatne. Z samego brzegu. O! Widzieliście? Pod samiutkim. Jak wyszedł. Trzeba tutaj je wypuszczać, żeby mi nie robiły problemów. Dobra, spróbujemy dalej. Ryby namierzone. Lecę z koksem. Stoją tutaj centralnie pod drzewem. Piękne branie. O, powiem wam, no. Ciekawe co, bo ładnie idzie. Sandacz. Nieduży, ale patrzcie. <laughs> Złota dziura. Zobaczcie, jaki sandacz. Przepiękny. Mnie to tam każda rybka cieszy. Najważniejsze, żeby były brania. Taki, tylko życie. Dobra, lecimy dalej. Pięknie, pięknie. Dzieje się.
Tak delikatnie biorą. Ledwie naprężyło po prostu plecioneczkę. To plecionka 0,0,5. Główka też delikatna. Jest coś przyklejone było. O koń. Ale pięknie. <laughs> Ale zabawa. <laughs> Pięknie, naprawdę pięknie. Taki. Dobra. Będę sobie tu rzucał. Nie poodprowadzały. Było to dość blisko. Dziura ładna, tam głębiej. Taka naprawdę piękna dziurka. Czy my co jeszcze się uda tu złowić? Taki. Na jaskółeczkę. Delikatny branie. No znowu. Jest niezła dziura, powiem wam, tak schodzi w tą stronę. Piękne branie. Tylko naprężyło. Naprężyło, ciekawe co. Oko. Ładny. Piękny. <laughs> Tak delikatnie biorą, że to jest obłęd. Wcale małe nie są. Zobaczcie. O. Sandaczyk. Tak delikatnie weźmie, że stoją tu drapieżniki. Taki. Jaskółka. <laughs> Brania są tak delikatne, to się nie dziwię, że im nic nie bierze, bo no tamtej wędce to bym nawet nie widział tego brania.
Widziałeś? Pod samym drzewem, nie? Takie okonicho. Piękny. Super ryba. Dobra, trzeba go tu wypuścić, żeby nie wypłoszył. Pod samym drzewem siedzą. <laughs> Ale mam rybę. O, piękny. Będzie okoń spod samego drzewa. Patrzcie. O. Takie okonie wyjeżdżają dzisiaj. Sandacz. Takiego. Zobaczcie. Spod drzewka. Zobaczymy dalej. Oj, coś lepszego siadło. Zobaczymy co. Sandacz. No. Zobaczcie, jakiego sandacza. Na ultralajcie. A tylko przydusił.
Delikatnie przydusił. Może się go uda tak dźwignąć. 20 jest. O, chyba dzisiaj największa ryba. Zobaczcie, przydusił. Jest kółeczkę. I taki sandacz. Dobra, wypuszczamy go. <laughs> Lecimy dalej. No, powiem wam, dzisiaj coś idzie mi te łowienie. Aż w szoku jestem. Ale na delikatnie, tu nie ma co łowić na jakieś ciężkie przynęty. One po prostu tak podszkubują, delikatnie biorą. No to jest jakaś masakra z tymi rybami. <clears throat> I tutaj spod tego drzewa próbuję je wydłubać. A myślałem, że będzie ładny okoń. No niestety. Jest, ale branie. Takie delikatne. Ciekawe, co to wzięło. No, sandaczyk. Zobaczcie. Stoją tutaj. Nie duży, ale jest. Jak się nastroszył. Oddasz gumkę? Oddaj. Taki. Dobra, lecimy dalej. Z koksem. Tak delikatnie trzeba prowadzić. Taki no, pyk. I na taką małą gumkę te ryby nie są jakimś super żerowaniu. Delikatnie po dnie trzeba przesuwać. W ogóle coś złowić. No ale tak nie jest źle, już tych ryb złowiłem sporo dzisiaj. Myślałem, że po prostu będzie tutaj tragedia. Dawno nie byłem, nawet nie wiedziałem, co się tu dzieje z tymi. O, jest. Widzieliście? Takie przygnięcie. I następny. <laughs> Zabawa jest, no. To trzeba przyznać. Ale gumę byś oddał, kolego. Oddaj gumkę, oddaj, oddaj, oddaj. Ale się to zaciągnął. Taki. Ciekawe, czy jakiś miarowy wyjedzie. To miarowe pewnie przełowione są tutaj. No, popróbować trzeba. Brania się już szczeliłem, wiem, jak je zmuszać do żerowania. Ale to jest takie dłubanie, powiem wam, ciepło dzisiaj, a te brania tak by było zima.
Tak delikatnie biorą. Łowiłem tam wyżej, ale widziałem, że tu taka drobniczka wychodzi, że ją coś goni. No mówię, sprawdzę pod tym drzewkiem. No i proszę. Już wiadomo, co ją goniło. Nieduże sandacze. Ale o dziwo tu żadnego okonia nie mogę złowić. Dziwne. Ale branie. Ale branie. Ale było branie. Zobaczcie. No nie są to duże, ale przynajmniej <laughs> mam brania. O, następny. <laughs> Se siedzę i tak sobie łowię. Pięknie. Z dna teraz przywaliłem. Tylko mam 0,16 przypon. Zobaczymy, co to wzięło. No sandaczek. Taki, zobaczcie. Pod mordką. Już myślałem, że nic nie złowię. Oj, ty kurczę. Już cię wypuszczam. Daj się wypiąć. Takie, zobaczcie. No to lecimy. Czyli stoją tu. Teraz sobie dałem 3 gramowy. 3 gramowy sobie dałem dzik na główeczkę 3 gramową. No bo żeby mi to tak nie ściągało, 2 gramy się sprawdzały, ale myślę, że to też powinno dać radę. Na takim delikatnym uderzeniu teraz przyciąłem. Zobaczymy, co to jest. Stawiam, że sandaczek. No jasne. Taki kruciak. No ale wziął. Ale ci się wbiło. Patrzcie. Fajna zabawa. Szkoda, że okonie nie biorą już. Trudno, też tak bywało. Już się poplątały. O, jak zawsze. Teraz urwałem, więc muszę na nowo to wszystko powiązać. No i biorę się dalej za łowienie. Słońce jeszcze wysoko. Moja szansa coś dzisiaj wydupać, tak przynajmniej myślę. Tylko trzeba delikatnie obławiać, pod dnie podciągać, jakieś branie da się zrobić.
<laughs> Mówi, że nie biorą, patrz. I taki, zobaczcie. O. Wziął. <laughs> Sandacz. Jakie biorą. Ale branie było super. Coś tu siedzą, jakieś rybki. Tak trzeba dłubać te ryby, że masakra, nie? Nie ma tak, że te brania są jakieś gęste. Jest. Patrz. Okoń. O. <laughs> Zabawa jest. Może odpalą jeszcze. No. O. Następny kruciak.
No musi być troszeczkę zmięcie, nie?
Zupełnie inne branie niż okonia to jest. Jest. <laughs> Ciekawe co? Okoń chyba, bo trochę tak wali głową. O, widzisz. Jednak okoń fajny. Taki okonek wziął, zobacz. O. <laughs> Udało się jeszcze, zobacz. <laughs> Na żarówkę. Ej, oddaj, oddaj. Taki, zobaczcie. Na sam koniec. Może jeszcze się jakiś uda. Teraz dałem, wiesz, taką żarówkę i sprawdzam ten główki przeze mnie malowane, czy to też coś robi. No i robi. Ale ładnie, jak go wyczekałem. <laughs> Oj, spadł. <laughs> Takie krótkie, no puk. <laughs> No i testuję główkę. Kolor. Widać się sprawdza. No to moi drodzy, dzisiaj to była niezła zabawa tutaj. Na ultralighta przeważnie wszystko. Rybki brały, ale bardzo delikatnie, na małą główeczkę, na jaskółkę, na takie właśnie dzisiaj przynęty, nieduże. No zabawa po południu nawet była spoko. Okonie tutaj trafiłem, fajnie się je łowiło, brały super. Potem nawet sandacze wyjechały. Kawałek dalej też parę sandaczyków połowiłem. No tych ryb naprawdę sporo, tylko że wszystko na ultralighta. Nie było jakiejś wielkiej, bardzo dużej ryby, ale zabawa była do samego wieczora. Teraz słoneczko już tam za wałem zachodzi. Jeszcze chwila została, połowię, jeszcze powędkuję i będę się zabierał do domu. A z wami się żegnam i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.